Proszę bardzo, zatem nie tracimy czasu i zaczynamy. Proszę Państwa, będę mówił o źródłach archeologicznych. Jest to niejako komplementarne. Na dwie minuty przed końcem proszę, żebym się wypowiedział. Na ile? Dwie minuty przed końcem. Jest to niejako komplementarne w stosunku do tego, o czym koledzy wcześniej mówili, ale oglądane oczami archeologa. I to chciałem Państwu w obrazkach pokazać. Pierwsza rzecz, regiony w dziewiątym wieku. Skąd się wzięły? Otóż w moim przekonaniu źródłem powstawania regionów na ziemiach polskich było to, co Państwo widzą, taki krwiobieg, reorientacja szlaków handlowych ze Śródziemnomorza na Morze Północne Bałtyckie, po podbiciu przez Arabów południa Europy po połowie siódmego wieku i to, co od ósmego do dziewiątego wieku obserwujemy tutaj w Europie. To, co na czerwono zaznaczone, to jest właśnie takie odnogi tych głównych szlaków, które moim zdaniem aktywizowały i w ogóle doprowadziły do powstania regionów jeszcze przed powstaniem państwa polskiego. A zatem takich świadectw archeologicznych wyróżniłem sześć grup. Ta pierwsza to jest właściwie mieszana, bo to jest archeologiczno-numizmatyczna, czyli najstarsze skarby i wymiana skarbów, znaleziska gromadne, właściwie tak się je określa, zarówno monety, jak i ozdoby, ale nie tylko. Państwo macie tutaj ilustrację przede wszystkim tych najstarszych ośrodków, które przy okazji miały szansę zaistnieć w rejonie Morza Bałtyckiego, naszego wybrzeża w zachodniej części Pomorza, podobnie jak po stronie wschodniej, ale również nad środkowym Bugiem. Proszę zwrócić uwagę, jak dużo tych ośrodków było beneficjentami tej wymiany w dziewiątym wieku. Mówimy w tej chwili już o dziewiątym wieku. No i środkowy obrazek to są te fale rozlewające się, mówię, fale chronologiczne skarbów. Te największe kółka to są najstarsze i mniejsze, tym młodsze. Zwróćmy uwagę, że Pomorze, niewątpliwie Pomorze Zachodnie było tutaj beneficjentem tych najstarszych, ale zwróćmy też uwagę, że po stronie wschodniej nad środkowym Bugiem mamy podobną sytuację, może nawet nieco starszą. I tutaj Państwo macie ilustrację jednego z takich skarbów, który można datować już na ósmy, dziewiąty wiek, daleko Białegostoku. Ja nie będę Państwu czytał dokładnie, bo tylko będziemy tracili czas, ale możecie Państwo mieć czas, jak ja mówię, sobie czytać te podpisy. I teraz regiony. Jak powstawały regiony i co je wyróżnia? No to jest ta druga grupa świadectw archeologicznych, grody. Na tym się koncentrujemy przede wszystkim, najbardziej wyróżnialne w terenie, najchętniej badane, widoczne obrazy tej przeszłości Polski plemiennej, które archeolog może dostrzegać. Co możemy o tym powiedzieć? No przede wszystkim moja pierwsza tutaj uwaga jest taka, że w tym momencie trudno mówić o homogenności regionów. To nie jest tak, że powiedzmy od Bałtyku po Karpaty mamy jednorodny obraz, oglądając to przez pryzmat budownictwa grodowego. Nie ulega wątpliwości, że tym uprzywilejowanym obszarem są tereny Pomorza, szeroko rozumianego, Dalej Wielkopolska i w ogóle byśmy powiedzieli zachodnia część Polski. Tu chciałem Państwu zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Przede wszystkim tam, gdzie znaki zapytania, te pustki grodowe, zastanawiające pustki grodowe, obraz całkowicie odmienny. Dla mnie najbardziej tutaj charakterystyczny jest obszar ziemi sandomierskiej, to jest ten znaczek czerwony u dołu, która jest dla mnie zupełnie niezrozumiałe. Na ziemi krakowskiej liczne grody, na ziemi lubelskiej liczne grody, pośrodku bogata ziemia sandomierska bezgrodowa. Nie potrafię wytłumaczyć, co powodowało, ale to nie tylko. Widzimy też dwa kolejne znaki. I druga rzecz, która jest tutaj interesująca, mianowicie, czy te grody były do siebie podobne? Otóż nie. Widzimy po lewej stronie, jak bardzo one się między sobą różniły, w zależności od regionu. To nie był ten sam wzorzec, to nie byli ci sami budowniczowie. I to nie były te same inspiracje. Bo jak porównywać grody z licowaniem kamiennym, z emporiami, które mamy na Pomorzu, czy z wielkimi grodami tak zwanymi wiślańskimi? Są to rzeczy nieporównywalne. Każdy z nich ma oddzielną historię. No i trzecia grupa świadectw archeologicznych, osady, obiekty, szlaki komunikacyjne. Niektóre z nich poznajemy niejako przez pryzmat współczesności. Są to najbardziej, byśmy powiedzieli, enigmatyczne z punktu widzenia archeologicznego. Po lewej stronie ta droga średniowieczna w Kleczanowie, którą miałem okazję badać, która znana już jest w źródłach pisanych od średniowiecza. Po obydwu stronach występują obiekty osady z dziewiątego wieku. Pytanie, czy to był już wówczas ten szlak komunikacyjny, czy zaistniał później, nie odpowiemy. Troszeczkę dalej po środku mamy Bug, jest to rzeka, ale te wielkie szlaki handlowe z dziewiątowieczne właśnie tą drogą, tą rzeką przebiegały. Dzisiaj nie mamy tutaj skarbów, ale jest to druga arteria komunikacyjna, która generowała, byśmy powiedzieli, osadnictwo. No i jak wyglądają dalej same te obiekty archeologiczne? Niewidoczne, tak jak na tym obrazku po lewej stronie u dołu z koło brzegu Budzistowa. I to pole, które oglądamy, to jest, jak mówił mi profesor Rębkowski, wielki poligon badawczy dla archeologii. To jest jedna z tych wielkich osad dziewiątowiecznych koło brzegu Budzistowa, zanim się przesunął miasto bardziej tutaj do ujścia Parsęty. To są również badania podwodne, co ilustruje nam tutaj przykład właśnie badań w rejonie pomorskim, w rejonie jeziora Żółte, środkowy dolny obrazek, ale nie tylko, to jest również Puck, port dziewiątowieczny, ukryty też pod wodą, czy też obiekty, które znajdują się głęboko pod ziemią. Tu Państwu jako ilustrację przedstawiam u góry po prawej stronie dwa i pół metra poniżej chata dziewiątowieczna, wyżej cmentarzysko wielofazowe od średniowiecza po okres nowożytny. U dołu wielka piwnica, która znajduje się również dwa metry pod powierzchnią terenu. To wszystko nie pozostawia śladów na powierzchni, nie ma również nawet e, zabytków archeologicznych.
Widoki, nawet sporo. No i jedna rzecz, która jest dla nas bardzo pozytywna, będzie chyba doktor Dzieńkowski o tym mówił, bo są jego badania, a mianowicie jak wygląda cała taka osada w jej szeroko rozumianym kontekście, bo mamy i gród, i inne osady, i całą topografię terenu. Mianowicie chodzi o Horodisko, które było badane i publikowane właśnie przez doktora Dzieńkowskiego. Zobaczmy, jak wyglądają takie obiekty osady jako źródła archeologiczne. No. Dobrze, przepraszam. Wszystko widać jak na dłoni, doskonale zachowane. Co odkryto, również mogą Państwo zobaczyć. Plany każdego z obiektów widoczne, ich relacje przestrzenne również. No. Jak one wyglądają z bliska? Paleniska możemy dokładnie opisać. Chata z dziewiątego wieku. Jej plan jest doskonale czytelny, włącznie z wejściem, podziałami wewnętrznymi, słupami, które są w narożnikach i pośrodku. Studnia zachowana wyśmienicie i, że tak powiem, kontekst starszych obiektów, które się znajdują też w pobliżu. To są źródła archeologiczne do dziewiątego wieku. Taka osada w całości odkryta. Grupę czwartą tworzą miejsca kultu. Widzą Państwo tu po lewej stronie mapkę. To jest jedna z wielu, jakie można wyrysować. Niech oglądają wiele. Są mapki, gdzie jest dwukrotnie więcej, są takie, gdzie jest mniej. To jest ta, którą ja wyrysowałem i zamieściłem w Archeologii Polskiej wczesnośredniowiecznej. Sprawa jest bowiem niejasna, ponieważ wiele zależy również od wyobraźni archeologa. Czy dane wzgórze obok uzna za miejsce kultu, czy też, że tak powiem, jest to po prostu wzgórze. Zobaczmy same te obiekty związane z miejscami kultu, one są bardzo niejednorodne. Trzebiatów, ten rów taki tak zwany kultowy i te słupy, gdzie były bądź nie były jakieś idole, ogniska. Dalej u dołu Żmigród, związany z całą serią tych żmigrodów w południowej Polsce. Jacek Banaszkiewicz takie obszerne studium prezentował na ten temat. Sprawa niejednoznaczna, bo są takie, które są pozbawione osadnictwa, jak Żmigród Sandomierski, a są takie, gdzie tego osadnictwa jest bardzo dużo, jak Żmigród Opatowski na przykład. To są góry nadmorskie typu Rowokół, który funkcjonuje też w literaturze jako święte miejsce Słowińców. To są również małe miejsca kultu, takie jak Mołoczki na Podlasiu, taki gródek kilkumetrowy z ogniskami i tak dalej, tuż obok osady, ale chyba musiał spełniać jakieś funkcje symboliczne, bo ich innych funkcji trudno przyporządkować. Czy też te kurhany w Lesie Kleczanowskim z tą polaną, na której odbywały się zapewne obrzędy w dziewiątym wieku. Co ciekawe, do dnia dzisiejszego festyny kościelne odbywają się zawsze w Wigilię Zielonych Świątek. Na ten temat też trwa dyskusja. Wszystko jest niejednoznaczne w swojej mowie, ale jest.
To są również te wielkie osobliwości regionalne, czyli wyżynne ośrodki kultu. Najbardziej znane Ślęża, dalej Łysiec w rejonie Gór Świętokrzyskich i przypisywane im również te posągi, które widać po lewej stronie, tyle, że kontekst, ich łączność z domniemanymi miejscami kultu są poddawane szeroko rozumianej krytyce. Zarówno ten pielgrzym tutaj poniżej Świętego Krzyża, podobnie jak postać z rybą, niedźwiedź i parę jeszcze innych. Przedmioty kultu, również nie mniej problemów interpretacyjnych. Światowid, co do którego są również przesłanki, aby domniemewać, że mógł powstać w ogóle w okresie nowożytnym, na bazie zainteresowań w okresie romantyzmu. Boża stópka, którą Państwo góry widzą, wmurowana wtórnie w fundament kościoła świętego Stanisława, mająca długą tradycję, jeżeli chodzi o etnografię, jej związek z okresem pogańskim. Po prawej stronie dole gemma przemyska, z jednej strony ma przedstawiająca tę meduzę z tymi odnóżkami węży, a po drugiej stronie postać orantki. Pytanie, czy pochodzi z okresu dziewiątego wieku, czy też z jedenastego wieku. No i figurki antropomorficzne z Wolyna, również kontestowany światowid, czy rzeczywiście miał on funkcję kultową, czy też inną. No i tabliczki z Podebłocia, z których jedną Państwu tutaj prezentuję, co do których też jest dyskusja, jaką funkcję spełniały, czy miały związek z kultem wcześniejszym, czy też ich funkcja była inna. Grupa piąta, cmentarze i obrządek pogrzebowy, wielka zagadka. Przecież mamy setki tych osad, widzieliście Państwo ile grobów, a gdzie cmentarze, pytamy? No mamy. Groby typu Altgewölsch, ale zwróćmy uwagę, to jest głównie obszar północno-zachodniej Polski, Pomorza i dalej na wschód. Są również w całej Polsce, widzimy te punkty, ale pojedyncze. A gdzie dalej? Gdzie są cmentarze wokół wielkiej aglomeracji krakowskiej, która funkcjonuje na sto procent od dziewiątego wieku i największa w ogóle nie tylko tutaj. Na wschodnim Mazowszu mamy kurhany, setki kurhanów, te, które tutaj Państwu prezentuję, Czechanek, obok nich Walyń, niektóre z nich od wyjątkowo zagadkowej historii. To, co oglądamy po prawej stronie u góry, to jest od siódmego wieku, siódmy, ósmy wiek, po wiek siedemnasty, cały czas jako miejsce grzebalne. Wyobraźmy sobie na początku miejsce prawdopodobnie kultowe, jako dom zmarłych i dalej tradycja tego kopca wielkiego i wokół niego kurhanów trwająca aż po wiek siedemnasty, kiedy dwa szkielety noworodków zostały zidentyfikowane na szczycie tego miejsca grzebalnego.
Wielkie kurhany małopolskie. No któż odpowie, czy to są też ślady dawnych cmentarzy monumentalnych? Co na nich chowano? Tym bardziej, że każdy z nich to jest właściwie oddzielna historia. Kopiec Krakusa, który budowany jest na szkielecie ze słupa drewnianego odchodzących od niego elementów, Salve Regina pośrodku w Sandomierzu, która jest ociosanym wzgórzem, ale ociosanym intencjonalnie. A może kopiec tatarski, który nadbudowany został na cokole skalnym. To są, proszę Państwa, zagadki, na które nie znajdujemy odpowiedzi. Jakiekolwiek przypisywanie ich funkcji jest tyle prawdziwe, co i pozbawione argumentów. Już nie mówię o tym, że tych kopców mamy zdecydowanie więcej. Tu w Husynnem, proszę zwrócić uwagę u góry, to jest jeden wielki kopiec, który przypomina dzisiaj trzy kopce, ponieważ po badaniach milenijnych nie zasypano go. A jest to wielki monument, tak jak sobie można wyobrazić. No i piąta grupa, znaczy sama grupa, ale cmentarzyska szkieletowe, tych jest najmniej. To jest jeden z tych przykładów, chodzi o cmentarzysko staromadziarskie w Przemyślu, datowane na wiek dziesiąty, ale kontestowane też w miejsc czasów Chrobrego. I na ten temat trwa dyskusja. Grupa szósta to jest kultura materialna, bogata, jak widzą Państwo. Właściwie każdy z tych zabytków mógłby być przedmiotem oddzielnego opracowania. I ten skarb Zawady Lanckorońskiej u góry, i te piękne okucia pasa awarskiej u góry, długa historia noży z końcówką wolutową, zapinka merowińska pasa, elementów zbrojenia i tak dalej, i tak dalej. One są bardzo rozmaicone i w zależności od regionu mają zupełnie różne znaczenia. Grupa szósta to jest również ceramika, ale nie to zliczanie skor. Ja chciałem Państwu powiedzieć, co jest ciekawego w tym wszystkim. Dla mnie ciekawa jest ta piękna ornamentyka ceramiki chodnykowskiej u góry. To jest wzorzec, byśmy powiedzieli, taki klasyczny ornamentacji. I zwróćcie Państwo dołu na tą ceramikę w Klenicy, jakby człowiek sparaliżowany robił te ornamenty. Tutaj. Zobaczcie. Jak coś z czymś porównywać? To są równie dwa światy. To są dwa światy. Jakby ci ludzie tutaj, nie powiem po pijanemu, ale przy jakiejś dysfunkcji manualnej wykonywali ornamenty. To jest również ceramika krakowska, która jest surowcem, które nie mają w tej części Europy żadnej analogii, w ogóle niedoceniona, zmarginalizowana. A przecież te surowce występują na południu Europy. Kim byli ludzie, którzy to wytwarzali? Dlaczego wraz z brodami tak zwanymi wiślańskimi znika ta produkcja? Co się stało z ludźmi? To jest również garnek z Podebłocia. Możemy tabliczki, że tak powiem, uważać, że to coś jest, co się nam w głowie nie mieści, lepiej się tym nie zajmować. Ale ten garnek, który występuje w kontekście z tym ornamentem, z tymi słoneczkami, który ma na południu, na Bałkanach najbliższe analogie. No i oczywiście cały ciąg chronologiczne tutaj na przykładzie ceramiki z Wolina. Mamy również nowe narzędzia badawcze. Nasza wiedza o wieku dziewiątym zdecydowanie się zmieniła w ciągu ostatnich dwóch, trzech dziesięcioleci. Tutaj na przykładzie badań Michała Kara widzą Państwo, ile mamy nowych datowań w Wielkopolsce dotyczących okresu przedpaństwowego. A tutaj chciałem Państwu przedstawić w sposób popularny, jak wykorzystujemy wiedzę z badań um, archeogenetycznych. To w przypadku wieku dziewiątego może nie jest w pełni jeszcze uzasadnione, ponieważ nie mamy cmentarzy szkieletowych, ale możemy zawsze przeprowadzać nasze wnioskowanie dla danego ośrodka, jeżeli mamy cmentarze z jedenastego wieku, co mogło być wcześniej. A zatem chciałem Państwu na prostym przykładzie pokazać. To jest mój poprzedni projekt badawczy, Początki chrześcijaństwa na Mazowszu Wschodnim. Zwróćmy uwagę po prawej stronie, że badam poprzez obiekty archeologiczne, cmentarzyska szkieletowe i w obudowach kamiennych po środku i po lewej stronie te, które są w kurhanach. Ta grupa H W, taka na pomarańczowo, to są genetycznie ludy na wschód od nas. Ta grupa z kolei i niebieska u dołu to są staroeuropejskie, znaczy ci, którzy od okresu rzymskiego siedzieli tam. Popatrzmy, że cmentarzyska szkieletowe mają zupełnie inną, że tak powiem, populację genetycznie od tych, którzy są na cmentarzach, w obudowach kamiennych. A po lewej stronie możemy tak, tak samo podobnie wskazać regiony, które gdzieś są stałe, zasiedziałe i tych, gdzie te migracje bądź w ogóle zmiana osadnicza był duży. Na tej podstawie spójrzmy na e, równinę bielską, drugi na po lewej stronie obrazek i spójrzmy na Drohiczyn, o którym trwa dyskusja, czy to byli miejscowi, obcy i tak dalej. Jakaś mozaika genetyczna. Tak samo, podobnie jak w tych grobów w obudowach kamiennych. Ja myślę, że mając dla dziewiątego wieku również badania cmentarzy jednostronnych, możemy pewne konkluzje odnośnie tego, co mogło być wcześniej, przekazać. No i oczywiście na tej podstawie również podejmowane są próby synchronizowania wiedzy archeologicznej z tym, o czym koledzy mówili wcześniej, czyli źródłami pisanymi dla poszczególnych regionów. To jest przykład dla Śląska, dla Mazowsza i dla Pomorza. No i wreszcie trzy słowa konkluzji. Przede wszystkim źródła archeologiczne dotyczące okresu przedpaństwowego są liczne i różnorodne, mają swoje specyfiki i odrębności regionalne, różny stopień rozpoznania w regionach kraju. Bez odpowiedzi powstaje pytanie o cmentarze okresu przedpaństwowego. No i to, co mówię, to dotyczy zwłaszcza Krakowa, aglomeracji krakowskiej. Dyskusyjna jest chronologia i funkcja monumentalnych kopców. No i Kraków i ziemia krakowska w moim przekonaniu pozostają wielkim poligonem, wyzwaniem badawczym i perspektywą na najbliższe lata. Pytanie tylko, czy wystarczy nam badaczy? Kraków jest moim zdaniem w tej chwili zapomniany archeologicznie, jeżeli chodzi o tę najstarszą historię, tą dziewiątowieczną. Dziękuję bardzo.